Pozdrowienia do więzienia ja wysyłam po raz enty. Zawzięty mój rap oraz skład nieugięty. Wspomagamy słowem, kiedy uliczne zakręty. Karcimy chory tekstem oraz zakłamane mędy. Szkoła życia twarda, nie opada garda. Umyślemy zasady i kurestwa pogarda. Nic nie warta zdrada, liczenie na farta. To uliczna życia szkoła wyrobi tu ducha harta. Refleksja nad honorem, nad szacunkiem oraz klasą. Ulicy są wartości, chociaż większość siebie fason. Nie trać czasu, nie trać głowy, pierdol stres, nie miej strach. Antidotum na kurestwo, kryminalny rap u was. Kryminalny rap, kryminalny rap dla ulicy i dla ciebie brat. Mija dziesięć lat, cały czas po stronie zasad, każdy tutaj żyje tak. Pozdrowienia do więzienia, to dla ludzi za krat. Kryminalny rap, kryminalny rap dla ulicy i dla ciebie brat. Mija dziesięć lat, cały czas po stronie zasad, każdy tutaj żyje tak. Pozdrowienia do więzienia, to dla ludzi za krat.
To jest kryminalny rap i na plecach twoich oddech. To jest kryminalny rap. Ściąga dziwko spodnie, to jest kryminalny rap. Wszyscy krzyczą J P, to jest kryminalny rap. Zajebać ci w mordę, to jest kryminalny rap. Przestępstwa wielokrotne, to jest kryminalny rap. A ty jesteś moim ziomkiem, to jest kryminalny rap. Ulica zieje ogniem, to jest kryminalny rap. Do zobaczenia w sądzie.
Kryminalny rap, kryminalny rap dla ulicy i dla ciebie brat. Mija dziesięć lat, cały czas po stronie zasad, każdy tutaj żyje tak. Pozdrowienia do więzienia, to dla ludzi za krat. Kryminalny rap, kryminalny rap dla ulicy i dla ciebie brat. Mija dziesięć lat, cały czas po stronie zasad, każdy tutaj żyje tak. Pozdrowienia do więzienia, to dla ludzi za krat.